Myślą, że to miłość. To fundamentalny błąd. Dla narcyza nie jesteś partnerem, jesteś cennym nabytkiem, lustrem, w którym może bez końca podziwiać swoje idealne odbicie. Dopóki odbijasz jego wielkość, system działa stabilnie. Ale co się stanie, gdy lustro pęknie? Gdy zdecydujesz się odebrać mu jego odbicie i odejść? Wtedy uruchamiasz protokół obsesji. To nie jest reakcja na stratę ciebie, to paniczna reakcja na utratę kontroli. Twój wybór to akt buntu, którego jego ego nie potrafi przetworzyć. Nienawiść jest dla niego paliwem. Kłótnie dają mu energię, ale istnieje koncept zawarty w trzech słowach, który rozbija jego świat na atomy. To nie jest nienawidzę cię, to coś znacznie gorszego. Pierwsze słowo jesteś. Proste stwierdzenie faktu. Uznanie jego istnienia na ułamek sekundy, tuż przed zadaniem ostatecznego ciosu. Drugie słowo już. To słowo to granica. Ostra linia między przeszłością, gdzie miał władzę, a teraźniejszością, w której jest bezsilny. I trzecie anihilujące słowo nieistotny. To słowo kasuje go z twojego systemu, informuje, że jego blask zgasł, że lustro jest puste. To wywołuje błąd krytyczny w jego psychice. Jego obsesja to nie próba odzyskania miłości. To desperacka, brutalna próba naprawienia swojego pękniętego obrazu w twoich oczach. Musi cię złamać, by udowodnić, że wciąż ma nad tobą władzę. Zrozumienie tego mechanizmu to twoja tarcza. On nie poluje na twoją miłość, lecz na twoją reakcję. Twoja obojętność jest bronią, której boi się najbardziej. To mroczna wiedza o ludzkiej psychice. Używaj jej, by się chronić. Jeśli chcesz poznać więcej kodów, które rządzą relacjami, subskrybuj. Bezpieczeństwo leży w zrozumieniu.